Tukany na tropie. Tukany w Nowym Jorku.
Duck!
Kaczka.
What?
Co?
A mad duck?
Szalona kaczka.
But it was only a paper plane.
Na szczęście to tylko mój papierowy samolocik.
Yours was, but his isn't.
Twój owszem, ale nie jego.
Who is he?
A kim on jest?
There's only one way to find out.
Jest tylko jeden sposób, by się tego dowiedzieć.
Let's ask him.
Zapytaj go.
Did it!
Wygrałem.
I won!
Oh, that wasn't fair.
To nie było fair. Nie powiedziałeś gotowi i start.
You didn't say ready, steady, go.
Didn't I?
Naprawdę?
I'm sure I did.
Myślałem, że powiedziałem.
No, you said
Wcale nie.
Hi, guys.
Cześć chłopaki, jestem Tomem Bogaczem Miliarderem.
I'm Billions the Tycoon.
How do you do, Mister Billions?
Jak się pan miewa, panie bogaczu miliarderze?
I'm Zippy, and this is my partner, Zack.
Jestem Zippy, a to mój partner Zak.
Just call me Bill.
Proszę mówić mi po imieniu.
You ready?
Czy jesteś już gotowy? Do czego?
to call you Bill.
Na podróż do Nowego Jorku.
No, to come back to New York with me.
New where?
New York, America.
Do nowego czego? Nowego Jorku.
Those mad ducks have landed on my penthouse.
Miasto w Ameryce, w nim właśnie wylądowały szalone kaczki na dachu mojego penthouse'a.
What's a penthouse?
A co to jest penthouse?
A penthouse is a room or house on top of a skyscraper.
To mieszkanie na dachu drapacza chmur.
Samson, have you...
Samsonie, czy ty...
Don't worry.
Nie martw się.
I've already packed your city slicker kit.
Już spakowałem wasz nowojorski ekwipunek.
Okay, Bill, what are we waiting for?
Dobra, Tom. Na co więc czekamy?
Fifi?
Na Fifi?
No, Zack, we don't need to bother free international flights, This time we're going in style.
Nie, Zak, nie będziemy korzystać ze specjalnych linii lotniczych Fifi Lot. Tym razem polecimy w innym stylu.
This is the life, eh, Zack? It certainly beats flying yourself.
To dopiero życie. Ten lot bije na głowę nasze latanie.
But Zippy, we don't know how to fly.
Ale przecież my nie umiemy tego obsługiwać.
Uh, sorry about that.
Wybacz mi chrypkę.
Frog in the throat.
Witam. Trochę tu wieje.
Hello, it's a wee bit drafty out here.
A co u licha on tam robi?
What in the name of apple pie is he doing there?
Enjoying himself, I think.
Przypuszczam, że dobrze się bawi.
We took off so fast, he must still have been sitting on the wing.
Wystartowaliśmy zbyt szybko i on pozostał na skrzydle. Czy nigdy nie widzieliście ślimaka na skrzydle Jumbo Jeta?
Haven't you ever seen a jet-powered snail before? Ach, I'm just going to sit on the tail for a while.
Zaraz mam zamiar usiąść na ogonie.
Well, here we are, you guys, the Big Apple.
No i jesteśmy na miejscu, chłopaki, oto i wielkie jabłko.
Doesn't look much like an apple to me.
Moim zdaniem to w niczym nie przypomina jabłka.
That's what they call New York.
Tak w skrócie nazywają Nowy Jork.
But Big Apple's got more letters than New York.
Ale wielkie jabłko ma więcej liter niż Nowy Jork. Daj spokój.
Heck, they do things differently.
Tu jest Ameryka i wiele dziwnych, nowych rzeczy.
This is America.
Well, this is the place.
Tutaj mieszkam.
It's a little bit noisier than we're used to.
Nie jesteśmy przyzwyczajeni do takiego hałasu. Na samej górze jest cicho i spokojnie.
It's nice and peaceful at the top.
We're going up there?
My mamy tam wejść?
Don't worry, I got a pretty fast elevator.
Raczej wjechać. Mamy piękną, super szybką windę. A więc, chłopaki, jazda na dziewięćdziesiąte dziewiąte piętro.
Okay, you guys, ninety-ninth floor, here we come.
I...
O rety, mój żołądek tego nie wytrzyma.
I think I left my stomach down on the ground.
Witaj, kochanie, co słychać?
Hiya, honey. How's things going?
See for yourself, sugar.
Sam zobacz, skarbie. Kaczki urzędowały tu na całego.
They just turned up, pulled in here for a rest, or to use the bathroom or something, I don't know.
Używały też naszej łazienki. Potem stanęły na krawędzi i już myślałam, że odlecą, ale one spojrzały w dół i się wystraszyły.
Then they took one look over the edge, and before you could say Statue of Liberty, they'd lost their nerve for flying already.
That's ridiculous.
To absurdalne.
Birds can't be scared of heights.
Ptaki nie mają lęku wysokości.
Why not? We are.
Czemu nie? Ja mam.
Well, my powerful detective brain tells me we're going to need a small round object on a string.
Mój umysł detektywa podpowiada mi, że potrzebujemy przeprowadzenia małego rekonesansu.
My world's best dressed toucan medal, if you please.
Proszę mój medal dla najlepiej ubranego tukana.
Ah! I forgot to pack it.
Ojej, zapomniałem ci go spakować.
You forgot to what? Don't worry, my little mollusk.
Zapomniałeś? Nic nie szkodzi, mój mały mięczaku.
I've already forgiven you.
I expect he was planning a really great trick to get rid of those ducks.
Wybaczyłem ci ten nietakt. Myślałem, że będziesz planował, jak pozbyć się tych szaleńców.
He's ever so clever, is Zippy.
Jesteś taki mądry.
Honest.
I've got it.
Mam.
What, the medal?
Co, medal?
No, a brilliant idea.
Wspaniały pomysł.
Pop your head back into your house, Simpson.
Bądź tak miły i schowaj się do muszli.
I said I was sorry.
Jeszcze się na mnie gniewasz?
No, trust me.
Zaufajcie mi. To będzie cudowne.
This will be brilliant. Right, Zack. Tie some string around him.
W porządku, Zak, rozciągnij sznurek.
If anyone wants me, tell them I'm all...
Gdyby ktoś mnie szukał, to powiedz, że jestem związany.
You are falling asleep.
Jesteście pod moim wpływem.
You are in my power.
Teraz będziecie zasypiać.
You are getting very sleepy.
Jesteście śpiący, coraz bardziej śpiący.
You are all mad ducks. Mad ducks are birds.
Jesteście szalonymi kaczkami.
Birds have wings, so birds can fly.
Szalone kaczki są ptakami. Ptaki mają skrzydła i potrafią latać.
You are birds, so you can fly.
Jesteście ptakami, a więc potraficie latać.
So come, get up and fly away now.
Podnieście się i lećcie. Lećcie. Teraz.
Zack!
Lećcie. Zak, uważaj.
Got you.
Mam cię.
Where am I?
Gdzie ja jestem? Ratunku!
Hey, I thought you guys were supposed to be good at this sort of stuff.
Myślałem, że wy, chłopaki, jesteście najlepsi w swoim fachu.
You came highly recommended.
Tak mi was zachwalano.
Don't worry, Bill and Coo.
Nie martw się tam. Jak to mówią, do trzech razy sztuka.
As we say back home, if at first you don't succeed,
Give up.
Ja się poddaję.
give up. Uh, no, try, try again.
Co? Nie możesz. Spróbuj jeszcze raz.
Well, I don't see how. These mad ducks are too scared to move a muscle.
Zupełnie nie wiem, jak te szalone kaczki mogły stąd ruszyć swoje kupry.
Muscle!
Ruszyć kupry?
Move a muscle!
Zaraz.
That's it!
Mam!
I've got a plan.
Mam pewien plan.
Plan number two.
Plan numer dwa.
And all we need to do is...
Wszystko, czego nam trzeba, to...
Well, Zach, you've always said you had athlete's foot.
Zawsze mówiłeś, że masz wysportowane nogi. Teraz pora to udowodnić.
Now's the time to prove it. On your marks, get set, go!
Szybciej, Zak, no dalej, wyżej.
Faster, Zach!
Wyżej kolana, Zak, szybciej.
Come on, Zach, lift those knees up!
Hey!
Ej, spójrzcie.
Come on, Zach, faster!
Szybciej, Zak.
Here he comes again.
To znowu oni.
Looks like fun.
Fajna zabawa.
Let's join in!
Przyłączmy się.
That's enough running.
Dość już biegania.
More!
Chcemy jeszcze, jeszcze.
More! High jump's next on the programme.
Kolejny punkt programu to umiejętność skakania.
But Zippy, they might hurt themselves.
Ale Zippy, one mogą zrobić sobie krzywdę.
That's it!
Skakanie? O tak.
High jump! I'm great at high jump.
Jestem najlepszy w skokach. Jestem większy niż największy.
Greater than great, in fact. I'm good.
Jestem dobry.
Bet you're not as good as Zach.
Założę się, że nie jesteś tak dobry jak Zak.
You know, you're talking to Red Leader, Super Duck to her many friends.
Uważaj, do kogo mówisz, jestem purpurowym wodzem, super kaczką. Mam wielu przyjaciół, więc uważaj.
We'll see about that.
Przekonajmy się.
Okay, Zach.
Dobra, Zak.
Three, two, one, go!
Trzy, dwa, jeden. Start.
Your turn.
Twoja kolej.
Easy, easy.
Tylko spokojnie.
Higher, higher, higher.
Wyżej, wyżej, jeszcze wyżej.
Time to the bar.
Czas podnieść poprzeczkę.
Ready, Zach?
Gotowy?
Ready, Zippy.
Tak.
Me, me, let me be first this time.
Teraz ja chcę zacząć pierwszy.
Be my guest.
Proszę bardzo.
Easy.
The flap
Zatrzepocz skrzydłami. Zatrzepocz.
I think it's working.
Słyszysz?
I did it!
You are a super duck.
Zrobiłem to.
You can fly.
Potrafisz latać, jesteś super kaczką. Tak, umiesz latać. Spójrzcie na mnie.
Not even a thank you.
Nawet nie powiedziały dziękuję.
That's the ducks.
To szalone kaczki.
They really are enough to make you mad.
Każdego doprowadzają do obłędu. Pomocy! Ratunku!
Save us, someone, please!
Niech nam ktoś pomoże. Ratunku!
Help! Hang a bit, gents.
Jedną chwileczkę, dżentelmeni.
You take the high road and I'll take the low road, and I'll be in Scotland before ye.
Nie wracam z wami tukanami. Inną drogą pójdę sobie, chociaż więcej kilometrów zrobię.
Okay, gents. One, two, three, hup!
What is that?
Co to?
Tell them, Zach.
Powiedz im, Zak.
It's only Samson down in his house, hanging another of his picture collection.
To tylko Samson robi kolejne zdjęcie do swojej kolekcji.
You guys did a great job, didn't they, Honey Bun?
Wykonaliście kawał dobrej roboty. Wasze zdrowie, tukany.
Here's to you two toucans.
And here's to you too, cool.
I wasze również.